Cześć, witajcie, z tej strony Papaj, witam was w kolejnym, w piątkowym odcinku Berserkera. Na starcie was przepraszam, że ten odcinek no, będzie troszeczkę spóźniony. Niestety miałem wypad i nie do końca zdążyłem go ogarnąć. Po mnie też słychać, że lekko mnie no, trafiło chyba jakieś przeziębienie. Trochę mam nos zawalony, ale no nie przeszkodzi nam to, żeby ogarnąć sobie tutaj nasze konto. No i co tutaj nam się na starcie ogólnie zmieniło? Troszeczkę stoimy w końcu lepiej z epikami, więc mamy już tutaj coś niecoś odłożone i też na Kunegundzie mam do wymiany. Tylko mamy już dzisiaj oczywiście itemek spłukany, więc teraz po prostu cieszymy się tym, że znowu możemy troszkę płukać, a dzisiaj powinien mi wpaść jeszcze za misję. Ja co prawda już mówiłem, jakie są eventy, ale pominąłem wyprzedaż jesienną, to mi niestety umknęło. No jak widzimy, mamy w sumie całkiem atrakcyjne pakieciki. On na stronie internetowej będzie troszeczkę tańszy. Normalnie za 5 dyszek mamy 150 grzybów, czyli za 40 parę chyba złotych wtedy na stronie. No więc tutaj mamy dwukrotność, mamy monety, mamy kryształy. Jeśli ktoś sobie tam lubi przygrzybić, to uważam, że jest to dobry zestaw, więc tam podejrzewam, że są jeszcze trzy kolejne, bo to jest tak samo jak była ta letnia. Tak, mamy informację o czterech, więc no podejrzewam, że tamte też muszą wyglądać spoczko. No i co tutaj teraz mamy? Czy ja mogę kręcić kołem? Nie widzę chyba sensu, szczerze. Za darmo możemy, ale dalej sobie odpuścimy. Troszeczkę udało mi się zebrać monet właśnie dzisiaj po drodze, więc no nie ma jakiejś rewelacyjnej sytuacji z tymi monetami. Reklam jest nadal mniej, ale coś tam powolutku idzie. No podziemia wyglądają następująco. Dosyć dużo zużyłem dusz, ale to przez to, że tak naprawdę możemy już ubijać praktycznie top 1. Ja jeszcze troszeczkę będę musiał tych dusz wpakować. No i też jak widzicie bez problemu wyrabiamy się z tym, żeby na bieżąco oczywiście móc wszystko ulepszyć. A mamy już na 325 ulepszonego Władka. Musimy też pamiętać, że jak ulepszymy tu Władka, to też on będzie znacznie silniejszy. No i po prostu tak sytuacja wygląda. Jutro muszę pamiętać równo o 14 ulepszyć sobie Serce Ciemności. Ono fajnie będzie gdzieś do 20 tam któregoś dnia się ulepszać. No i tutaj by było na tyle z podziemi. W naszej twierdzy natomiast no również troszeczkę tam tych surek sobie zebraliśmy atakami, wiadomo, też coś tam nam wpadło w międzyczasie z kości i tak dalej. I teraz tak, Zaraz zobaczymy, ile jeszcze mamy w magazynie, ale tutaj myślę, że bez problemu mamy, żeby sobie... O Jezu, nie, nie to. Myślę, że bez problemu mamy, żeby sobie dalej ulepszać. No, jak wypłacę z magazynu, no to mamy tego całkiem sporo, więc no kwatery lecą nam na 13, później 14, 15 i tak dalej, i tak dalej. No, nie mogę niestety spukać za bardzo tutaj przedmiotów, a troszeczkę nam się ich nagromadziło, więc tak wygląda sytuacja. Troszeczkę wydałem kamieni, podmieniłem coś u naszego Barbara, podmieniłem coś tam u mnie i wpadł nam też mały berylek, co ciekawe, więc no tak się sytuacja obecnie ma. Dobrze, tu byśmy mieli wszystko. No i przejdźmy do naszych pupili. W pupilach jest generalnie grubo i dzisiaj sobie zaraz znajdziemy Paladona. No ale no jak sami widzicie, pupile mamy naprawdę fajnie już ulepszone. I w końcu zaczniemy ulepszać Paladona. I teraz no jaki będę mieć na te światło plan? Prawdopodobnie ulepszę Paladona i jak nim pokonam tutaj tych dwóch gagatków, no to no mam dosyć sporo tych owocków, więc pewnie będę sobie od razu ulepszał obu. Zobaczymy, jak to wyjdzie, no bo do ubicia wieży nam jakoś dużo nie zostało. Jeśli chodzi o lochy, to my sobie lochy oczywiście obejrzymy później procenty i walki, no bo muszę wam też coś przykrego pokazać. Wieżę aktualnie mamy już 89% boostu, więc również mega fajnie. A ręki sobie dzisiaj po kolei robimy. Tak wygląda tu. Kości zrobiłem i wypadł nam właśnie epiczek jeden. No jest loch na kółkach. Ja dzisiaj zdążyłem zaatakować tylko raz. Wiem, że on się otwierał od 14 bądź 16, ale no wyleciało mi to z głowy. No i pierwszy przeciwnik mnie pokonał. Już nie zapisałem chyba tej walki, ale po prostu nie dałem rady, więc no muszę się zmobilizować i faktycznie co godzinę bić, żeby dać radę ich wszystkich ubić i zobaczymy, jak to będzie. Więc co, może się przebierzemy. I teraz sprawdźmy dokładnie. Paladon jest w krainie Oskur, więc teraz tak, ja sobie oczywiście zmieniłem tutaj na klasyczne misje i będą nas interesowały misje z jak największym expem, jeśli to nie będzie kraina Oskur. O, tutaj w ogóle jakie słabe misje, takie długie, a tak mało expa.
Jakieś miejsce do zwiedzenia?
Teraz się w miarę skupić i... O Jezu, no dobra, tak krótsza chyba po prostu. Te budki może od razu sprzedam, bo później będzie mi brakowało. O, mamy Oskur. Niestety nie. 5 minut, ok, tu mamy fajny expik. Co tu mamy dalej? Nie ma Oskur. Ta piątka jest słaba, chyba wolę to 7,5.
Tu jesteś.
Okej, 2,5 mamy tutaj coś takiego. No i gdzie jest ta kraina Oskur, ja się pytam. No tu też w 7,5 musimy pójść, chyba że w sumie zmienię może taktykę i będę brać tylko 2,5, żeby jak najwięcej tych misji trzasnąć bez popijania piwka. Bo no póki co jedna próba tylko była, ale ostatnio któregoś pupila szukałem i chyba dopiero za szóstym razem poleciał, jak byłem w danej lokacji, więc no różnie z tym bywa. O, jest Oskur. Dobrze, udało się, więc nie muszę się już przejmować. Teraz resztę misji sobie pykniemy normalnie. O, tutaj piąteczka za milion. Tutaj piąteczka za 1 600 000. Tutaj, oj, dobra, szybko musimy się pozbyć jakiegoś przedmiotu. Tutaj mamy premię do złota 10% i w sumie to jest całkiem, całkiem sporo. W sumie coś tu jeszcze mamy, żeby to jakoś fajnie, że te 2% nas jakoś jara. Myślę, że ja bym tak zmienił, bo to już jest spory przeskok. Czy ja mogę coś spukać tu? Broń możemy, to na pewno tą broń chcemy, a to nie wiem, czy nie damy sobie... O, już plus 20 mamy na broniach, co ciekawe. Natomiast no tutaj plus 80, więc to przynajmniej będzie do kibelka. I zobaczmy, jaki będzie przeskok na obrażeniach. No bez gemu już jest dosyć mocno odczuwalny. No więc mamy przynajmniej problem z miejscem w ekwipunku rozwiązany. Z powrotem zmieniam sobie ekwipunek. I teraz tak, tutaj sobie dokończmy misyjki i mamy jeszcze tak, tutaj fajny expik. Ja dzisiaj będę pić piwka, no właśnie kurczę nie wiem, bo czy my w teorii mamy tą większą szansę na grzyby? Większa szansa podczas wypraw, okej, no to ja sobie po prostu pyknę resztę misji najwyżej potem, żeby was już nie zanudzać tymi klasycznymi i będę robić dużo 2,5 minutowych, żeby po prostu grzyby nam leciały.
Polecisz jakieś miejsce do zwiedzenia?
Okej. O. Co tam było? Nie, chyba owocek. Okej, to sobie to ogarnę jeszcze zaraz. No i teraz oczywiście ulepszamy naszego Paladona w końcu. W końcu po takim czasie możemy z nim się ruszyć. Teraz jeszcze tylko poczekać jakieś 20 dni, żeby kogokolwiek tutaj ubić. No jest tragicznie, tak żeby może tutaj cooldown jakiś leciał, to sobie przegrajmy ptasiem walkę, ok. I teraz tak, tu już mamy wszystkie misje pięknie zrobione. Tu mamy troszeczkę golda, więc ja wrzucę je w wytrzymałość. I teraz tak, pokażę wam może, co nam się tu zmieniło. Odcinek nam wychodził teraz w poniedziałek, czyli w teorii od tego momentu mogliście nie widzieć, co się dzieje, więc tak, ubiliśmy sobie Walkirię.
Na nią tam był dosyć przyjemny procent, ale zrobiliśmy ją dosyć ledwo. Później właśnie były znowu pająki. O kurde, ale tu dużo było ataków. Ja sobie chcę sprawdzić ile. 2, raz, raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 to nie jakaś tam rekordowa seria. Później nam padł fajnie portal, teraz troszeczkę też te portale nadrobiliśmy, bo ci magowie przez dłuższy czas nas blokowali. Padł nam oczywiście Jadun, więc no też jesteśmy właśnie tutaj w trakcie ulepszania Jaduna. Pyk, pięknie się udało to zrobić. Potworny różowy zajączek, to on nas dosyć mocno blokował w mroku, no i też w końcu udało się go ubić, więc możemy sobie tam jakiś fajny expik nam wpadł. No i tak samo z czerwonym gnolem, który również tam spory opór stawiał jako mag, ale no fajne kryty nam już, jak sami widzicie, siadają. No i tutaj walka, która tak naprawdę jak ja zdjąłem broń, to bez żadnego problemu ona poszła. Liczy rzepa naprawdę przez długi czas nas też w wieży blokował, bo to jest mag i bardzo długo mieliśmy tam minimalne procenty w wieży, aż w końcu one tam doszły do jakichś 20-30% i mogliśmy się o niego pokusić, a fajnie się było o niego pokusić, bo później mogliśmy troszeczkę tam jeszcze tej wieży, a nie mogliśmy już kliknąć chyba. Albo ja nie zapisałem na pewno, tak, bo po nim jeszcze dwóch chyba trzasnąłem. No, udało nam się ubić opuszczonego wartownika już, czyli Lochna, który też długo rączki zacierałem, ponieważ mamy tutaj 300 milionów expa. No, padł nam tutaj też kolejny portal w międzyczasie, więc też nam THP idzie bardzo mocno do przodu. Jak sami widzicie, no bez problemu. To był drugi dzień, tego biłem 2 dni. Padła nam w końcu ślamazarnica, też no naprawdę długo, długo ten loch czekał, aż się za niego weźmiemy. Poirytowana matka smoków, czyli zakończyliśmy sobie ten loszek szybciej przed 13 piętrem. O dziwo, jakieś mieliśmy na nią bardzo dobre procenty, bo chyba 25. Szczerze jestem w szoku, bo myślałem, że szybciej 13 piętro ukończę.
Widzu złoty, mówią, że uśmiechu nie da się kupić, ale mój można kupić zaledwie jedną subskrypcją, więc jeśli jeszcze nie subskrybujesz i jesteś w tym ogromnym gronie widzów bez subskrypcji, to zachęcam do zmienienia drużyny na subskrybenta. A i jeszcze jedno, zapraszam na mego Twitcha, link w opisie, niedługo fajne streamy się szykują, pozdro.
Udało się nam też w końcu ubić sztućcową głowę, loch, który naprawdę też przez długi czas kompletnie nie chciał się pokazać jako możliwy do wykonania, aż w końcu teraz po prostu ostatnio jakoś dużo HP mi doszło, też wpadł ten beryl, I no było chyba z 15-20%. No i tutaj kolejny gościu to już padł też praktycznie natychmiastowo. Wydaje mi się, że na niego był jakiś większy procent ogólnie. Wow, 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 co to za seria? No rekordu tam nie mieliśmy, ale... A, okej, on nie padł natychmiastowo, no przecież tu jest czerwone. Ja usiadłem troszeczkę pod kątem i tak, tutaj mam 75%, ja sobie to celowo zapisałem. No zobaczcie właśnie, jak wygląda te 75%, w taki niestety niefortunny sposób ono wygląda, więc tak, o, no tutaj pewnie też mieliśmy 75%. A tak wracając właśnie, no to przejdźmy sobie do naszej przeglądarki, bo tutaj mam pokazane procenty 71 i no niestety, ale nie siadł. Ale tak jak widzicie, w końcu ubiliśmy tego pierwszego gostka w domu strachów, no i nagle odblokowało nam się tutaj teraz fala tych lożków. No fajnie, bo klaser podbijamy, tak? To tutaj mamy no naprawdę sporo, bo 4 tak naprawdę pod rząd do ubicia. Ja sobie będę dzisiaj co godzinę klikać. Później wracamy do wieży 25%. No i posępny czerep, czyli 10. loszek w mroku, mamy już prawie 20%, więc no tam fajne są te expy, no bo 175 milionów jest naprawdę przyjemnie. No i później właśnie w tym posępnym czerepie mamy raz, dwa, trzy, cztery z rzędu do ubicia. Więc no również tutaj tego expa mamy 360, tutaj prawie drugie tyle, 720 milionów około. To też myślę, że w miarę będzie siadało. No i później krytyczny karczmiarz, czyli znowu 300 milionów łatwe. No i co mamy tak, boss orków, troszeczkę wieża i tam praktycznie wszędzie coś w świetle do kliknięcia, na przykład po jednym. Asteros, bazyliszka, sympatyczne liście, no naprawdę ogromnie dużo. Tak naprawdę posępny czerep cały możemy machnąć, więc jak widzicie łącznie mamy 3 miliardy <laughs> 122 miliony expa do wyciągnięcia. Jest no mega dużo tych poziomów. Ja sobie to zapiszę, żeby mieć może na później, albo odpalę sobie na drugim monitorze, żebym mógł zaraz wam to fajnie opowiedzieć jeszcze w lożkach. Ok, to tutaj przejdźmy sobie w OBS-ku do naszej gierki z powrotem. I teraz tak, no właśnie, żeby też to fajnie zobrazować, jak to dokładnie wygląda. No tutaj do czwartego gościa możemy ubić, następnie właśnie jest ta wieża, tak jak mówiłem, no ten rycerzyk 90 na 100, więc dlatego ja też podejrzewam, że w ciągu tych 20 dni zamkniemy wieżę i przez to będę mógł też ulepszać Heraldona, jak go tylko pokonamy. No później właśnie posępny czerep, no to jak sobie wejdziemy w strefę mroku, tutaj te procenty troszeczkę teraz też na pewno wzrosły, bo wymieniliśmy broń naszemu wojownikowi, więc on też będzie silniejszy. I ja w sumie sobie muszę zaczarować po zrobieniu jeszcze awki przedmioty tutaj u naszych pachołków, bo ja nie mam ich zaczarowanych. To ciekawe. Więc no tak teraz też się uświadomiłem. A to jest naprawdę duża różnica w sumie, no bo przecież wow. Wiecie co? Może nie będę robić już chwilowego cięcia, ale po odcinku postaram się tutaj załączyć screena, jak wyglądają te procenty przed i po właśnie zenchantowaniu tego wszystkiego. No i wracając tutaj do lochu, no to właśnie tak, jak sobie ten posępny czerep zrobimy, to będzie karczmiarz do ubicia, będzie w Hemoridorze boss orków, fałszywy w uświęconej szkole magii, ten będzie do ubicia, tutaj 13 piętro będzie do zamknięcia, Asteros Królowa Matka będzie do ubicia, później mamy właśnie Panterkę, czyli znowu w mroku, to będzie piąta postać do ubicia, później z powrotem możemy wrócić do uświęconej szkoły tradycji magii, tutaj będzie szósty bazyliszka będzie do ubicia, w domu strachów będzie do ubicia piąta osoba, znowu będziemy mogli wrócić do szkoły i ubić siódmą osobę, no i później możemy jeszcze wejść sobie znowu do wieży, ubić Liczy Krupę tutaj 92. Możemy z powrotem wrócić do strefy mroku i ubić tutaj 7, 8, 9 i 10 i na to wszystko mamy powyżej 10%. Więc jak widzicie, no tutaj naprawdę grubo, bo sobie tu zbliżamy się do zamknięcia, tu już będzie jakaś siódemka, tu będzie siódemka, tu będzie ósemka, tak? No tutaj później, tutaj są później wojownicy, więc no oni też będą w końcu padać. Więc no coraz więcej tutaj tych lożków zamykamy. Ja myślę, że ten 300 no jest naprawdę w zasięgu ręki, jeśli przy dobrych wiatrach, może i w ten weekend, więc fajnie, no bo to też już jest taki kolejny achievement. A właśnie jeśli chodzi o achievementy, no to troszeczkę sobie je podbiliśmy. Podbiliśmy sobie podziemia, bo ubiliśmy top 1000 i top 100. Teraz czekamy na ubicie top 1 i jakoś to nam wszystko fajnie płynie. Ja myślę, że to będzie wszystko w tym odcinku. Dziękuję wam bardzo za oglądanie i zachęcam oczywiście do śledzenia kanału. Trzymajcie się i cześć.